Dzień dobry Państwu. Bardzo na wstępie chciałam podziękować za zaproszenie na dzisiejszą konferencję Pani Marii Zając i Pani Marcinowi Dąbrowskiemu. Pełny tytuł mojej dzisiejszej prezentacji brzmi Learning Designer, przykład dedykowanego narzędzia do projektowania procesu dydaktycznego w Wielkiej Brytanii. Natomiast w kwestii wyjaśnienia, zamiast mówić o procesie projektowania dydaktycznego, będę się raczej trzymała pojęcia learning design, oryginalnego pojęcia w języku angielskim, które niby oznacza to samo, a jednak oznacza coś więcej i mam nadzieję, że w trakcie prezentacji będę Państwu mogła to wyjaśnić. Stąd też krótszy tytuł, czyli The Learning Designer i Learning Design w Wielkiej Brytanii. Ja zaczęłam moją przygodę z e-learningiem 9 lat temu na Akademii Górniczo-Hutniczej w Centrum E-Learningu. Natomiast 6 lat temu przeniosłam się do Instytutu Badawczego w Austrii, w Wiedniu, w którym pracowałam też jako metodyk e-learningu i organizowałam badania naukowe w tej dziedzinie, pracując w projektach europejskich. Od 2 lat pracuję na Uniwersytecie w Oksfordzie i prowadzę badania w dziedzinie learning design i otwartych zasobów edukacyjnych. A dzisiejsza prezentacja powstała razem z moimi koleżankami dr Liz Masterman i profesor Dianą Laurillard z Instytucji Edukacji London Knowledge Lab. Jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, że prezentacja ta należy do tak zwanych otwartych zasobów edukacyjnych, czyli jest opublikowana pod licencją Creative Commons. Oznacza to, że Państwo mogą dowolnie ją powielać, mogą Państwo w sposób dowolny ją wykorzystywać dla własnych potrzeb, a także modyfikować w dowolny sposób pod dwoma warunkami, że będą Państwo cytowali oryginał oraz że zachowają Państwo tą samą licencję dla materiałów pochodnych. Kilka słów o dokumentach strategicznych dotyczących e-learningu w Wielkiej Brytanii. Nie tłumaczyłam tego slajdu na język polski, natomiast oczywiście będę mówić w języku polskim. Też z góry przepraszam za potyczki językowe, czy może czasami nie najszczęśliwszą terminologię, jakiej będę używać w języku polskim. W 2004 roku Ministerstwo Edukacji i Umiejętności wyraziło przekonanie, że nauczanie wspomagane technologiami przyczyni się do zwiększenia dostępu do edukacji, a także polepszenia jakości nauczania. Rok później opublikowana została strategia wykorzystania technologii, która obejmuje wszystkie szczeble kształcenia. Jest to dość pokaźny dokument, zawierający cały rozdział na temat miejsca i roli nowoczesnych technologii w szkolnictwie wyższym. Ja wybrałam tylko kilka celów, które są istotne dla dalszej części mojej prezentacji. Pierwszy zakłada, że przekształcenie istniejących praktyk w zakresie nauczania i uczenia się może zostać osiągnięte poprzez dzielenie się innowacyjnymi pomysłami, motywującymi scenariuszami zajęć i przykładami dobrej praktyki. A także, co ważne, ważne jest stworzenie systemu pomocy online dla nauczycieli. Drugi cel dotyczy wprowadzenia metodyki nauczania online do programu rozwoju zawodowego nauczycieli akademickich. Ten ostatni punkt strategii przekłada się bezpośrednio na opublikowany ostatnio przez Akademię Szkolnictwa Wyższego, Higher Education Academy, dokument o nazwie Professional Standards Framework for Teaching and Learning. Jest to dokument określający standardy kształcenia nauczycieli akademickich w Wielkiej Brytanii. Dokument ten mówi m.in., że programy kształcenia zawodowego mają wyposażyć nauczycieli akademickich w następujące umiejętności. I tutaj tylko wybrane przykłady. Umiejętność projektowania i planowania aktywności oraz modułów czy też kursów, umiejętność wykorzystania odpowiednich technologii edukacyjnych, umiejętność stosowania sprawdzonych metod i technik nauczania, ale także otwartość na korzystanie z najnowszych rezultatów badań naukowych oraz wiedzy pochodzącej od kolegów, czy też przekazywanych w programach kształcenia zawodowego. I teraz jak to wszystko przekłada się na finansowanie? Bardzo krótko. Są dwa główne źródła finansowania. Z jednej strony mamy HEFCE, czyli Instytucję Finansowania Szkolnictwa Wyższego, która działa we współpracy z Akademią Szkolnictwa Wyższego oraz instytucją o nazwie JISC, która pełni rolę ekspercką i doradczą w dziedzinie technologii cyfrowych. I teraz strategia HEFCE, znowu pokaźny dość dokument, przekłada się na konkretne programy i konkretne granty ogłaszane i koordynowane przez JISC, w których oczywiście mogą brać udział szkoły wyższe Wielkiej Brytanii. Z drugiej strony mamy też dwie duże instytucje finansowania badań naukowych w Wielkiej Brytanii, które wspólnie stworzyły specjalny program finansowania badań naukowych w dziedzinie nauczania wspomaganego nowoczesnymi technologiami, o którym będzie mowa nieco później. Więc to chciałam podkreślić jest, że wprowadzenie nowoczesnych technologii do nauczania, na wprowadzenie technologii do nauczania w Wielkiej Brytanii wprowadzono dość duże pieniądze, nie licząc dodatkowych zastrzyków finansowych, które pochodzą z programów europejskich. Natomiast co charakterystyczne, większość pieniędzy oczywiście poszła w infrastrukturę i narzędzia edukacyjne, jak to często się dzieje. Natomiast mniejsze pieniądze przeznaczane są na promowanie i wspieranie zmian w samej praktyce nauczycieli. Tak więc oczekiwania wobec nowoczesnych technologii i tego, w jaki sposób mogą one zostać wykorzystywane do większego zasięgu i efektywności kształcenia, są bardzo duże. Natomiast nie przekłada się to do końca na praktykę w takim stopniu, w jakim wszyscy by tego sobie życzyli i oczekiwali. Dlatego też e-learning w Wielkiej Brytanii często określany jest jako tak zwana mysz trojańska, przez co Rozumiany jest fakt, że nauczyciele często jakby wpuścili tą małą myszkę do swojej praktyki, nie za bardzo zdając sobie sprawę, że będzie to wymagało z ich strony nie tylko umiejętności posługiwania się danymi oprogramowaniami, ale także dokonania zmian we własnej istniejącej praktyce. Jednocześnie mamy oczywiście presję położoną na nauczycieli. Presja odgórna dotyczy wdrożenia platform e-learningowych na uczelniach wyższych w Wielkiej Brytanii. Każda uczelnia ma platformę e-learningową i te platformy są wykorzystywane do nauczania zarówno blended, jak i całkowitego nauczania online. A także presja stosowania nowoczesnych technologii jest jednym z kryteriów oceniania wyników pracy. No i mamy oczywiście też presję z dołu, rosnące oczekiwania studentów. Pojawiło się więc pytanie, jak zaangażować tych technologicznie nieśmiałych nauczycieli. Programy rozwoju, odpowiedzią są programy rozwoju zawodowego na uczelniach, ponieważ w Wielkiej Brytanii każda uczelnia ma program takiego rozwoju zawodowego nauczycieli, który szczególnie w przypadku nowych nauczycieli akademickich są bardzo korzystne i określane są Postgraduate Certificate in Higher Education. I taki nowy nauczyciel akademicki musi przejść przez cały kurs, w którym zapoznaje się z metodyką nauczania i w tym również z metodyką nauczania online. Natomiast oczywiście te programy nie są bardzo rozbudowane, te kursy nie trwają jakiejś olbrzymiej ilości godzin, więc jak gdyby możliwość pojawia się tylko zasygnalizowania pewnych spraw, natomiast nauczyciele jak gdyby potrzebują więcej pomocy. W związku z czym pojawił się pomysł wspomagania takich programów nauczania dedykowanymi narzędziami do projektowania procesu dydaktycznego. W rezultacie pojawiły się więc granty na finansowanie badań w dziedzinie Learning Design, ze szczególnym naciskiem na tworzenie narzędzi, które wspierałyby nauczycieli w projektowaniu procesu dydaktycznego z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. I zanim przejdę do przedstawienia jednego z takich narzędzi, parę słów chciałam powiedzieć o pojęciu Learning Design oraz jego historii. Mianowicie początki pojęcia Learning Design są bardzo techniczne i wiążą się ściśle ze specyfikacją IMSLD, o której Państwo zapewne słyszeli. Ta z kolei wiąże się z pewnymi ograniczeniami platform e-learningowych oraz pojawieniem się Learning Objects, czyli obiektów wiedzy. Motywacją generalnie było stworzenie sformalizowanego zapisu procesów edukacyjnych w postaci sekwencji aktywności, które można odtworzyć przy użyciu narzędzi dedykowanych Learning Design. I takim narzędziem dedykowanym Learning Design, które potrafi czytać i odtwarzać najprostszą specyfikację IMSLD, jest zapewne dobrze Państwu znany australijski system e-learningowy LAMS, czyli Learning Activities Management System. Learning Activities Management System. IMSLD miał osiągnąć dwa cele. Jednym z nich było przeniesienie punktu ciężkości w projektowaniu procesu dydaktycznego z organizacji treści na organizację sekwencji aktywności, a także rolę, jaką nauczyciel i uczeń odgrywają podczas realizowania tych aktywności. Z drugiej strony dawał on nauczycielom narzędzie służące do projektowania procesu dydaktycznego oraz wspólny język, którym te scenariusze dydaktyczne były opisywane. To z kolei miało umożliwić dzielenie się scenariuszami zajęć oraz ich wielokrotne odtwarzanie. Dlaczego IMSLD się nie przyjęło? Z reguły wymienia się dwie główne przyczyny. Jeżeli chodzi o sam proces projektowania dydaktycznego, język specyfikacji jest trudny do zrozumienia dla nauczycieli, został stworzony przez osoby techniczne, a sposób zapisu jest oderwany od codziennej praktyki nauczycieli. Jeżeli chodzi natomiast o odtwarzanie, samo odtwarzanie scenariusza przy pomocy na przykład platform e-learningowych, które są kompatybilne ze specyfikacją IMSLD, musi się odbywać to odtwarzanie według z góry określonego planu i nie ma w nim miejsca na modyfikacje i zmiany, które tak ważne są w czasie realizacji procesu dydaktycznego. Czym więc dzisiaj jest Learning Design w Wielkiej Brytanii? Nie tłumaczyłam definicji, jest to najnowsza definicja z 2001 roku. Nie tłumaczyłam jej, natomiast na slajdzie. Natomiast oczywiście chciałabym Państwu przeczytać moje tłumaczenie tej definicji. Learning Design definiowany jest jako metoda, która pozwala nauczycielom na podejmowanie bardziej świadomych decyzji w odniesieniu do sposobu projektowania aktywności i interwencji edukacyjnych z efektywnym wykorzystaniem odpowiednich zasobów i technologii. Kluczową zasadą jest to, aby proces projektowania był wyrażony za pomocą pewnej formy zapisu, co z kolei ma przyczynić się do dzielenia się przykładami dobrej praktyki, które mogą służyć jako inspiracja dla innych. Czyli nacisk położony jest znowu na aktywności, ale również na dzielenie się przykładami dobrej praktyki i budowanie na przykładach dobrej praktyki. Learning Design na to jako dziedzina badań naukowych w Wielkiej Brytanii zajmuje się zrozumieniem procesów związanych z projektowaniem dydaktycznym, a także tworzeniem właśnie narzędzi, zasobów i systemów pomocy dla nauczycieli.
Zanim jednak pojawiły się narzędzia dedykowane do Learning Design, nauczyciele zaadoptowali w międzyczasie na potrzeby projektowania inne narzędzia o oryginalnie zupełnie innym przeznaczeniu. Masterman i Fogel przeprowadziły badania, rozmawiały z nauczycielami na temat narzędzi, które z reguły używają do projektowania procesu dydaktycznego i oczywiście pojawiły się takie tradycyjne narzędzia jak kartka i ołówek, Word, PowerPoint, narzędzia do tworzenia map mentalnych i oczywiście platformy e-learningowe, tak jak Moodle, w którym nauczyciele często od razu projektują, a później odtwarzają swoje projekty edukacyjne. Natomiast obecnie mnożą się dzięki finansowaniu przykłady narzędzi dedykowanych Learning Design. I nie będę omawiała tych narzędzi, ponieważ nie mam czasu. Natomiast zaznaczyłam, to są narzędzia, które najbardziej się przyjęły w Wielkiej Brytanii. Compendium ID, Glowmaker, Phoebe i LPP. Są to narzędzia, które też, co warto podkreślić, kładą nacisk na różne aspekty procesu projektowania dydaktycznego i mają różną formę zapisu. Zachęcam do zapoznania się z nimi, dlatego załączyłam linki, a także ostatnie slajdy mojej prezentacji zawierają referencje do artykułów na temat tych narzędzi. Natomiast chciałabym Państwu przedstawić dzisiaj przykład takiego narzędzia, które powstało właściwie w ramach projektu Learning Design Support Environment, realizowanego z funduszy dostarczonego przez instytucje do badań naukowych w dziedzinie Learning Design. Jest to bardzo duży program, był to trzyletni projekt, który dobiega ku końcowi teraz właśnie z końcem listopada 2011 roku. Metodologia badań w tym projekcie opiera się na podejściu badawczym określanym jako Design-Based Research i jedną z cech charakterystycznych tego podejścia jest ścisła współpraca badaczy oraz praktyków w autentycznych kontekstach edukacyjnych. Nie chcieliśmy, aby powstało kolejne narzędzie, z którym nauczyciele nie bardzo wiedzą, co mają zrobić. Dlatego w tym projekcie duży nacisk położony jest na ewaluację i każdy kolejny element tego narzędzia to właściwie potrzeby wyrażone przez nauczycieli akademickich. Ja osobiście prowadzę z dr Masterman właśnie ewaluację tego narzędzia i muszę Państwu powiedzieć, że właściwie co tydzień rozmawiam przynajmniej z jednym, dwoma nauczycielami i jak gdyby z powrotem dostarczam informacji na temat tego narzędzia do naszych computer scientists, którzy rozwijają kolejne wersje.
Co wyróżnia Learning Designer od innych narzędzi? W odróżnieniu do pozostałych narzędzi Learning Designer oparty jest na teorii i u jego podstaw leży model konwersacyjny Laurillard, o którym Państwo zapewne słyszeli. Learning Designer poza tym oferuje nauczycielom inteligentną pomoc, ponieważ narzędzie podbudowane jest rozbudowanym systemem sztucznej inteligencji i knowledge base, czyli bazą wiedzy. Pomaga w planowaniu całkowitego czasu uczenia się studenta, a nie tylko bezpośredniego czasu pracy nauczyciela ze studentem, oraz umożliwia analizę gotowego learning design, gotowego produktu pod kątem charakteru zaangażowania poznawczego ze strony studenta, a także nakładu czasu pracy nauczyciela i studenta. A poza tym propaguje ideę otwartych zasobów edukacyjnych i w tym otwartych scenariuszy dydaktycznych. O. <laughs> Więc krótka demonstracja tego oprogramowania. Po otwarciu oprogramowania na stronie głównej nauczyciel może albo wybrać opcję stworzenia nowego kursu, albo nowej jednostki lekcyjnej, lub też zaimportować istniejący już projekt dydaktyczny z repozytorium Learning Designs. Załóżmy, że ma to wspomagać właśnie dzielenie się przykładami praktyki oraz budowanie na istniejących przykładach. Teraz załóżmy, że zaimportowaliśmy taki już istniejący Learning Design. Po zaimportowaniu interfejs użytkownika podzielony jest na trzy... O, za szybko nacisnęłam. Na trzy elementy. Z lewej strony znajduje się struktura kursu, modułu, czy też pojedynczej jednostki lekcyjnej. W środku ten duży obszar to tak zwany workspace, czyli miejsce pracy, miejsce, w którym nauczyciel projektuje learning design. I znajdują się w nim różne elementy. Znajduje się miejsce na opis jednostki lekcyjnej, jej celów dydaktycznych oraz refleksję nad jej przebiegiem. Z prawej strony znajduje się paleta, w której znajdują się kategorie rezultatów nauczania zgodne z taksonomią Blooma, o której też Państwo zapewne słyszeli i z którą Państwo pracują. Jest to modyfikowana taksonomia. Nauczyciel ma za zadanie zastosować technikę przeciągnij i upuść rezultat nauczania z palety, a następnie może modyfikować opis tego rezultatu, tak aby odpowiadał on jego potrzebom.
Czemu to służy? Mianowicie system zapamiętuje, mimo że nauczyciel modyfikuje opis danego rezultatu nauczania, system zapamiętuje, z jakiej kategorii pochodzi ten rezultat nauczania i zapamiętuje główny czasownik, co później pozwala systemowi na stwarzanie pewnego rodzaju rekomendacji, na przykład odpowiednich środków dydaktycznych, czy też technologii adekwatnych do tych celów. Kolejny element jest to teraz na tym obszarze określanym jako workspace. Nauczyciel buduje sekwencję aktywności i zasada jest podobna. Z prawej strony, także tutaj tworzymy sekwencję aktywności i zasada podobna. Nauczyciel przeciąga i upuszcza wybraną formę aktywności z palety, z taksonomią i z dużym wyborem aktywności ogólnych, która znajduje się po prawej stronie. Teraz zrobiłam zbliżenie, żeby Państwo mogli zobaczyć, jakie kategorie aktywności zostały tutaj zebrane. Mianowicie mamy klasę z nauczycielem, grupę z nauczycielem, indywidualną pracę nauczyciela z uczniem, niezależną grupę, niezależnego studenta oraz ocenianie. To jest 5 głównych kategorii aktywności i w ramach tych kategorii jest około 50 różnych form aktywności, których nauczyciel może wybrać i przeciągnąć do obszaru swojej pracy. Zaznaczyłam na czerwono Resource-Based Activity, czyli aktywność z zasobem tradycyjnym. Są też Technology Enhanced Resource-Based Activity, czyli praca z zasobem wspomaganym technologiami cyfrowym. Co znajduje się poniżej? To definicje pojęć, informacja o cechach aktywności, które wygenerowane są przez system pomocy online. Natomiast to, co Państwo widzą, te kolorowe elementy, każda aktywność ma przypisany procentowy udział, pewnej formy zaangażowania poznawczego studenta. Tak więc, jeżeli wybieramy daną aktywność, jest określone mniej więcej domyślnie z góry, że ta aktywność to taki procent uczenia się w takiej aktywności uczeń będzie spędzał tyle czasu na pracy przez przyswajanie wiedzy, tyle czasu na nauce przez dyskusję, tyle czasu na nauce przez analizę i dociekanie, a także przez tworzenie i praktykę. Także mamy 5 różnych form poznawczego zaangażowania ze strony studenta.
A także mamy miejsce dla nauczyciela na opis i szczegółowe informacje dotyczące tych aktywności. Oraz, co więcej, to o czym wspominałam na poprzednim slajdzie, system rekomendacji. Narzędzie to jest w stanie w momencie, kiedy nauczyciel wybiera daną aktywność, zaproponować mu, jakie technologie informacyjne mogą wspomagać jego pracę. To już prawie ostatni, najważniejszy prawie. Co to wszystko daje? To wszystko pozwala na przedstawienie projektu scenariusza dydaktycznego pod kątem właśnie zaangażowania poznawczego ze strony studenta, a także pozwala na określenie, ile czasu, o przepraszam, ile czasu na przygotowanie musi spędzić nauczyciel, ile czasu nauczyciel spędza na bezpośredni kontakt z studentem. Także to już ostatni slajd. Nawiązując z powrotem do dokumentów strategicznych, narzędzie to oferuje nauczycielowi rozbudowaną pomoc online w zakresie planowania procesu dydaktycznego, pomaga zwiększyć wydajność i efektywność nauczania poprzez modelowanie czasu pracy nauczyciela oraz zaangażowania poznawczego studenta, a także zachęca nauczycieli do i oferuje im sposób na dzielenie się przykładami dobrej praktyki. Learning Designer pomaga również w ulepszaniu praktyki projektowania procesu dydaktycznego, oferując konkretne wskazówki co do doboru środków dydaktycznych, a także nowoczesnych technologii adekwatnych do celów. Co dalej? Dalsza rozbudowa systemu pomocy, interoperacyjność z platformami e-learningowymi, a także dalsze badania w zakresie Open Learning Designs, realizowane w ramach nowego projektu, w którym będę brała udział, OER Engagement Study, finansowany przez projekt SCORE. Jeżeli Państwo zainteresowani są tym narzędziem, to w przerwie ja mam je na swoim komputerze, mogłabym Państwu opowiedzieć na ten temat więcej, czy zademonstrować, a także kolejne slajdy zawierają referencje i ważne linki związane z tematem Learning Design w Wielkiej Brytanii. Dziękuję.